Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan do Szebny, zarządcy pałacu. Gdy strącę cię z twego urzędu i przepędzę cię z twojej posady, tegoż dnia powołam sługę mego, Eliakima, syna Hilkiasza. Oblokę go w twoją tunikę, przepaszę go twoim pasem. Twoją władzę oddam w jego ręce. On będzie ojcem dla mieszkańców Jeruzalem oraz dla domu Judy. Położę klucz domu Dawidowego na jego ramieniu. Gdy on otworzy, nikt nie zamknie. Gdy on zamknie, nikt nie otworzy. Wbiję go jak kołek na miejscu pewnym i stanie się tronem chwały dla domu swego ojca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Panie, Twa łaska trwa po wszystkie wieki.
Panie, Twa łaska trwa po wszystkie wieki.
Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku.
Panie, Twa łaska trwa po wszystkie wieki.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga. Jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą? Lub kto go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy przekazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy siostry i bracia, dzisiejsza niedziela, jak wiele wcześniej, jest dla nas okazją do zastanowienia się, zatrzymania na moment chociażby i skupienia uwagi nad przekazem Słowa Bożego, jak co tydzień Pan Bóg kieruje do nas to Słowo. Ono jest skierowane po to, żebyśmy uczyli się przede wszystkim pewnej refleksyjności. Uczyli się takiej umiejętności zatrzymywania się. Zatrzymywania się i zadawania sobie pytań ważnych. Pytań ważnych, ponieważ pytań o to, co dla nas jest najważniejsze, najbardziej potrzebne. Pytań, które pozwalają nam w jakiś sposób zweryfikować styl życia, jaki prowadzimy. Otrzymałem taką, takiego mema, gdzie jest taki tekst, kiedy przychodzi dziennikarz do lekarza i pyta go ten dziennikarz, jak rozpoznaje chorobę, a był to zakład, gdzie ludzie mieli różnego rodzaju problemy natury psychicznej. A on mówi, to bardzo proste. Zadaje pytanie człowiekowi. Napełniamy wannę wodą do pełna, dajemy szklankę, łyżkę, szklankę, wiadro. Którym z tych rzeczy, czyli jak najprościej opróżnić wannę z wody?
Dziennikarz mówi, ależ to jest bardzo proste, trzeba wziąć największe naczynie, wiadro. Mówi, proszę pana, dla pana jest pokój czterdziesty pierwszy. Ponieważ każdy zdrowy człowiek po prostu wyjąłby korek z wanny. Moi drodzy, ten mem się kończy tym, że w trzydziestym dziewiątym ktoś jest, a na czterdziestym to właśnie jestem ja. Bo każdy z nas pomyślał o tym zapewne, że wiaderkiem. Moi drodzy, to są takie zabawy logiczne, ale one pokazują, że w życiu potrafimy po prostu iść pewnymi standardowymi, takimi oklepanymi ścieżkami. Nie zastanawiać się nad tym, nie szukać wyższego dobra, nie wnikać. I potem życie staje się płaskie, coraz bardziej miałkie i, i, no i właśnie nie chwyt-, wychwytujemy z życia tego, co jest najważniejsze. Przykład dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Pan Jezus z apostołami doszedł do Cezarei Filipowej, to jest takie miasteczko, które można powiedzieć jest na stokach góry Hermon. Góra Hermon wysoka, nawet latem, to jest Ziemia Święta, to są takie klimaty bardziej ciepłe, tak? Jest ośnieżona, czyli wysoka góra. Tam jest chłodno i bywa, że ten chłód spada dość gwałtownie na jezioro Galilejskie. No i jest wzburzone. Ono zatapia wtedy łodzie, wielu ludzi zginęło. I taki chłód też spadł, była burza, czyli sztorm się zrobił gwałtowny, taki szkwał. I wtedy po takim morzu idzie Pan Jezus, po wzburzonym morzu i uspokaja to wszystko. Znamy ten obraz Ewangelii. I właśnie w tym miejscu Pan Jezus zadaje apostołom pytanie. Słuchajcie, za kogo ludzie mnie uważają? I wtedy jest co? Chór odpowiedzi. Wszyscy idą po uklepanej drodze już. A jedni za tego, ktoś rzuca za tamtego, a ktoś jeszcze, któryś z apostołów. Wszyscy odpowiadają. Brzmi to tak. Jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza, albo za jednego z proroków. No i na pewno było gwarno. I w tym momencie Pan Jezus mówi: stop. Nie mówcie tego, co mówią inni. Ja chcę, żebyście powiedzieli to, co wy myślicie. I mówi, a wy za kogo mnie uważacie? Cisza. Tylko jeden głos świętego Piotra. Ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. Zobaczcie, nagle się wszyscy zatrzymali i okazuje się, że nie mieli nic do powiedzenia Chrystusowi. Zaskoczeni bardzo konkretnym, ale wymagającym pytaniem. To ty powiedz, co ty sądzisz. Weź odpowiedzialność za to, co myślisz, za to, co mówisz, za to, co czynisz. Skonfrontuj to z rzeczywistością, z oczekiwaniami, z potrzebami. Weź odpowiedzialność. Moi drodzy, kiedy mamy już wziąć odpowiedzialność, to ten nasz język, ani myśli, ani różne słowa już nie padają tak lekko.
Ale wtedy, jak już padają, to padają twórczo. I o to właśnie chodzi. Żebyśmy w tym naszym myśleniu, działaniu byli twórczy. Wnosili dobro w przestrzeń, w której żyjemy. Abyśmy uczyli się szukać wspólnie, wspierać się i wytwarzać, budować to, co jest piękne, dobre i szlachetne. Moi drodzy, i druga jakby myśl, którą dzisiaj Pan Jezus chce bardzo mocno nam podkreślić, to to, że człowiek nie żyje i nie może żyć twórczo. Nie może budować, chcieć budować szczęścia kosztem innych, w oderwaniu od innych. Bowiem człowiek jest stworzony przez Pana Boga na obraz i podobieństwo, bytem, czyli istotą społeczną. My nie możemy żyć sami w oderwaniu. Co więcej, my nie możemy osiągać wyższego dobra, nie możemy iść na drogą ku świętości, ku radości życia wiecznego sami. Dlatego Pan Jezus nie mówi do poszczególnych, jak do, pia- do ziarnek, ziarnek piasku na, na brzegu morza, tylko mówi do wspólnoty, do Kościoła i do Piotra, kiedy wypowiada się w imieniu wszystkich w tym momencie, bo inni milczą. Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Mówi: Piotrze, ty jesteś opoką, skałą, na której zbuduję mój Kościół. Wspólnota. To jest ta rzeczywistość, którą Chrystus chce budować na ziemi, chce budować w naszych sercach. A więc chce też, abyśmy wykreowali w sobie te refleksje współodpowiedzialności, współtroski, żebyśmy uczyli się, żebyśmy mieli tę umiejętność właściwego hierarchizowania, układania sobie rzeczy. Często bywa tak, że jakby przeskakujemy pewien konieczny element, myśląc, że jest wszystko w porządku. Czyli uważamy, że jesteśmy wierzącymi, czyli możemy spokojnie myśleć o przyszłości, że jesteśmy w porządku, myślimy sobie. Tymczasem święty Jan mówi, jak możesz mówić, że kochasz Boga, którego nie widzisz, skoro nie potrafisz obdarzyć uczuciem, odpowiedzialnością, troską, życzliwością swoją, miłością po prostu kogoś, kto stoi obok? Moi drodzy, dlatego musimy mieć świadomość tego, że Kościół to jest wspólnota ludzi troszczących się o siebie.
Tym się wyróżniamy. Zobaczcie, jaka wspólnota powszechna w Polsce po dramacie w Bejrucie solidarnie zrobiła zrzutę narodową. W każdej parafii, z trzynastu tysięcy pewnie parafii w Polsce, zebrano ofiary, dary naszych serc. Jaka wspólnota? Czyli co? Kościół jest żywym organizmem, który troszczy się o siebie również w ten sposób, że otwiera się na innych i pokazuje im swoją wrażliwość, swoją dojrzałość, współodpowiedzialność, solidarność. Taki jest Kościół. Zobaczcie, kiedyś, to jeszcze początki Kościoła, poganie, patrząc na chrześcijan, to zdaje się, było w Efezie, mówią, patrzcie, jak oni się miłują. Co było wyróżnikiem Kościoła? Tego, że razem, we wspólnocie, zjednoczeni, dobrzy dla siebie, wspierający siebie, ale również innych, bo Kościół się z natury otwiera na innych, na wszystkich, którym może nieść to, czym sam się karmi. Miłość, miłosierdzie. Moi drodzy, i tego Chrystus dzisiaj nas uczy. Abyśmy mieli odpowiedzialność w tym, co myślimy, w tych deklaracjach, w układaniu sobie życia, żebyśmy zawsze mieli dobry ten porządek, dobrze ustawiony w hierarchii, żebyśmy wiedzieli, co jest ważne, a co jest bardziej ważne w życiu, co jest pierwsze, co jest drugie. I żebyśmy się czuli za siebie odpowiedzialni we wspólnocie Kościoła. I bardzo ważny szczegół. Święty Jan Paweł drugi mówił o tym, że najbardziej podstawową komórką każdego społeczeństwa, a zatem też Kościoła, to jest też społeczność i to wcale nie mała, bo na świecie to chyba osiągamy około półtora miliarda uczestników, bynajmniej w życiu Kościoła, w chrześcijaństwie. To sporo całkiem. Otóż chodzi o to, żeby ten porządek rozpoczynać od siebie, od tą troskę, od najbliższych. A zatem święty Jan Paweł drugi mówił tak, że rodzina, małżeństwo jest podstawową komórką społeczeństwa. Chcąc budować Kościół duży, pamiętajmy o tym, że rozpoczyna się budowę od siebie. Nawet największy organizm i tego biblijnego Goliata, łobuza z Filistynów też składał się z małych komórek. A każda nasza małżeństwo i rodzina taką małą, ale bardzo ważną komórką jest. Dbajmy o nasze rodziny, aby pięknym był cały Kościół, w którym mamy łaskę uczestniczyć. Amen.